Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku z gry WOT. Dzisiaj ze mną jest jeden down, Snowy,
Siema.
i drugi down.
Elo, Kamil. Mam na imię, niestety.
A, no,
<laughs>
Wypiłem wczoraj płyn do chłodnicy, muszę się pochwalić.
tak zwany Kamil.
Jam, jam.
No, dobra, lecimy.
Jakie masz zęby?
<laughs> Zielone.
Zielone.
<laughs> Dobra, gramy Lanchesterami. Jest to taki specjalny tryb, my teraz atakujemy. Jak się uda, to pokażemy wam atak i obronę tym czymś. Jeżeli mamy atak, jedziemy przeciwko takiemu czemuś, nazywa się to Mark 1. Jest to pierwszy czołg. I obecnie my teraz jesteśmy po stronie niemieckiej, nie?
Artur Ciszek. Da.
No. Zaraz zobaczymy, kto tu będzie miał znowu najwięcej damage'a.
Ja.
Snowy, gadaj głośniej.
Ja zawsze mam najwięcej damage'a, więc...
T.
Ja mam jeszcze więcej, bo kartonowy internet.
I są <laughs> Kamil.
<laughs>
Ale extra dostaniesz, jak wygramy to. 750.
Nice.
I 15 tysięcy kasy.
No i sobie potem kupisz golda i sobie wymienisz.
Ej, kałołek jest.
Jak masz słabo z tierami. Okej, i teraz opening?
Wy już gracie?
No.
A ja mi się brak odpowiedzi na wocie, jest.
Nie, no to jest...
Serio?
No, ja mam poza tym tak kartonowy internet dzisiaj, dosłownie.
Ej, to nie chodzi o internet, to bardziej od komputera, ale okej.
Kurde, dobry jesteś.
Ale nie, normalnie, ja w ogóle od ostatniego czasu mi tak ten internet słabo chodzi, ja nie wiem. Na CS-ie mam 500 pingu.
Dobrze ci chodzi pieniądze, pingu to dobrze.
No stary, mało
To nie są FPS-y,
Bardzo dobrze.
prawdopodobne, żeby tyle miał, ale...
Dominik.
Wiem.
Dobra, lecę, bo chcę, lecę, bo życie złe.
Osłaniajcie narzędzia, osłaniajcie narzędzia.
A może tak, a może nie.
O, Kamil jesteś już, wszedłeś.
Kurde.
No.
Kamil, dobry jesteś.
Osłaniajcie te narzędzia.
O kurde.
Aż jeszcze tak kartonowego internetu to chyba jeszcze nie mam.
Kamil, jak ty jeździsz?
<laughs> Czekaj.
Ja nie mogę.
Aktualnie mam problemy z wyjechaniem.
Ała.
Ej, kto tam tak... <laughs>
<laughs> Ja no.
Co za downy.
Ej, jak ty... Dominik!
Jaki tam.
Jakie z nas dwa downy.
Co wy downy robicie?
Ja wyjechałem
Weźcie,
To jest
źle.
plantujcie tą bombę na Marku.
wyskocznia.
Była taka skocznia, on tam wjechał i ten.
Nie no, jakie z nas są dwa downy, Dominik.
Weźcie, plantujcie bombę na tym Marku.
<coughs> Ale jeszcze bardziej.
Ej, zaplantujecie tą bombę na tym Mark 1?
Lel.
Tak. Tylko znajdę bombę.
Bomba jest podłożona.
O.
O, z jakimś synkiem na L zdobyłem fraga. Jestem bossem.
Wow!
Co to było, Mati?
To ja. To ja, witam.
Fajnie, fajnie leciałeś.
Ej, narzędzia.
Very nice.
Kurde, fuck that shit! Fucka się! Tak nie wolno.
Kto mi ukradł fraga? Mati.
Okaj się. Nie, nie wolno. Aha, frajer.
Kamil, wiesz co?
Kurde! Dwóch!
Taranuj wszystkich.
Ale nie dwóch mnie zaatakowało. Dobra. Patrzę teraz na koksa do domino.
Rozwalcie!
Jedziemy.
Nie no, na kogo ja patrzę? Ty no. Paraszo, nie chcę na ciebie patrzeć.
Bomba.
O kurde. Trzeba to wygrać, dziadostwo.
Haraszo, haraszo, dawaj bombę.
A, dobra. Bo ja jeszcze gram, co nie? Ja się dziwię z tego, na jakiego typa ja patrzę. Wiesz, ja jestem nieogar. <laughs> Nie no, ja jestem dowalony, kurde.
Kamil, ty tak słabo z flagami.
Ja jadę, co nie, i we wszystko walę, bo takie to jest kwadratowe jechanie tym.
Jezu.
What the fuck?
Okej, naprawki trzeba obronić.
No. Przydałoby się tego bronić.
Artur, zamknij się. Ach, te drifty.
No. To jest super.
To jest nowe LTTB.
Ta.
Albo RU.
To jest naprawdę fajny czołg, trzeba przyznać.
Mam.
Bardzo fajnie się tym zabawiamy.
I to sterowanie, co nie na...
O, mam magazynek.
Jaki synek coś nam wziął, co nie?
No. Ej, naprawka cały czas nie jest wzięta.
O, zabrali mi flaga. O, bomba.
Mamy karabin maszynowy.
Ej, to tak samo, dlaczego jeden synek ma tego? Ma jakiś inny, kurde, ten, bo jestem nieogar.
Życie.
Masz pakę, plantuj tą pakę.
Plantabluję.
Fuck that shit!
Zaplantowa... Nie!
Cio. Хорошо.
Jest, poszło.
Хорошо, хорошо. Na chuj.
Proszę, dawaj.
Za 200 typa pacłem, co nie?
No i dobrze.
Cieszę się tym.
A jestem takim nubem, że mam kartonowy internet i... Ty, Dominik, nie zgadniesz, co się stało.
Nie wiem.
Jak jest to metalowe gówno, co nie?
No.
To ja przez to zrobiłem kołowrotek.
<laughs> Zgniotło się. O kurde, dobry jesteś.
Dosłownie kołowrotek.
I dobry zaraz zły. Okej, ja kontra gość, kto to wygra?
O kur... Nie, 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 nie wolno, nie wolno.
Ej, paka jest na tym. Naprawka jedzie do nich.
Ja też chcę, albo nie chcę. 11 hapsa, kurde, fuck that shit.
Za 39 został, naprawdę.
Lel, co ja zrobiłem? Kurde, ja to jestem koks. Karol dołączył?
No, chyba tak.
No.
Co to za gówno we mnie
Karol, nie nagrywamy, powiedz coś.
Jest.
W ogóle nie nagrywamy.
Mówię, daj tam mojego wspaniałego kuzyna.
Będę shit. Ej, co to za gówno we mnie wjechało takie duże? Weźcie to rozwalcie.
MK1. Okej, ja mam pakę. Jadę podłożyć.
No i daj mi pakę.
Ej, dlaczego to gówno się zbliża tego tak blisko nas?
To jest gówno.
To trzeba rozwalić.
O, i po nim już, mam ostatnią pakę.
Dobra, Dominik, leć, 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 leć,
Ale ja jestem dobry, kurde.
No plantuj.
leć, leć.
Będzie ejsik. Okej. Bomb has been planted. Nie powiem, co się stało.
Uwaga, leci, frajer.
I boom, wygrałem, yeah!
Wygraliśmy.
Wygrałem życie.
Dobra.
Ale jestem dobry.
Jest.
<coughs> Teraz patrzymy na damage. Jak zawsze Snowy najwięcej.
Ej, brak odpowiedzi, znowu kartonowy internet.
Kamil 265, jak zawsze. Czyli bardzo dobrze.
No, wyśmienicie. Ej, miałem 19 FPS-ów.
Dużo.
No, nie ma co się dziwić.
Nie, no ja się posram.
Kamil. Nie umieraj.
Co?
Dawaj, dawaj.
Kamil, halo.
Halo.
Co ja?
No czołg.
Gotowy daj.
Czekaj, bo coś tam w garażu mam, kurde.
Okej, to dobrze.
Wyniki, jaki mnie to obchodzi, nie chcę wyników gotów. <clears throat>
Lemy.
Fajnie, fajnie to wygląda, fajny ten tryb jest, naprawdę.
Ty, no to jest bombowe, kurde.
Fajnie się expo zarabia.
Dosłownie.
No, exp spoko wchodzi, nie?
Potem się wymienię.
Tak.
Se golda zrobię.
O, teraz my bronimy.
Ała, moja noga.
No to tak jak mówiłem, będą dwa tryby, nie? Atak i obrona.
<laughs> Jeszcze jeden, lotnictwo za chwilę dodadzą, co nie?
Tak.
Jest,
Że przez World of Warship się połączysz, co nie? I to gówno jeszcze ten następny, co nie? Będziesz tak napieprzał ze wszystkich stron możliwe.
w War Thunderze takie z samoloty, czołgi i niby statki.
Ale masz ten. Ale coś takiego to masz na War Thunder, wiesz? Masz te czołgi, samoloty, jeszcze będą statki, bo jest teraz zamknięta beta.
Ej, Dominik, wiesz co? Za niedługo ten nowy komputer, co nie?
Nie wiem.
I pierwsze co kupuję BF1, pierdzielę to.
Jaką masz kartę graficzną, zaraz jaką będę miał. Dzięki, Mati.
I teraz, wiesz chyba.
<laughs>
<laughs> Jaki?
To jest piękne. Tym się super gra.
Mam swoje, dostałeś.
Nie umiesz...
Ej, mój kartonowy internecie, działaj! Działaj, działaj, działaj!
Działaj, ja.
Fuck the shit, klawiatura, mokra. Od Coca-Coli. Działaj, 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 działaj.
Dawaj! Atakuj to, atakuj! Atakuj bombę, żeby nie poplantował.
No to chuja. Pum, zginąłem.
Gościu skoczył do okopu.
Ej, ale ta muzyka jest zajebista, co nie?
Jaka? Ja nie mam muzyki.
Ale co była podczas ładowania ta? Tyn, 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 tyn.
Aha, to.
A to ja wiem, to jest fajne, no. Na nagraniu tego nie będzie, bo nie ma jak. Bo jak zrobię, żeby tam było głośno, to mojego nie ma, nie?
A co, jeszcze nagrywasz?
No, cały czas.
<laughs> A kurde.
Ja mam teraz taki...
Nie no, ja taki loading sobie włączyłem, co nie? Aha.
Kamil, żyjesz już?
Co? Nie zgadniesz, co się stało.
Załadowane? Waliło cię z bota.
No. Kartonowy internet albo nareszcie właściciel konta się odezwał, co nie?
Jaki właściciel konta?
<laughs>
To moje konto. Tylko pożyczone. Boostowałem.
No.
Kolegę boostowałem.
Do czego niby?
I... No tam Tigera chciał.
Ja sobie
No, do takiego Golda 1, nie?
Ale mi się nie chciało. Jaki?
jak słabo, to ja mam golda 4, hehe. Sam se wbijałem, niestety.
A już.
Przy tym moim kartonowym internecie i 500 pingu przez Maćka.
Pany, pany, co tak słabo?
No co za downy! No po prostu debile.
Wiem, jestem debilem.
Mam naprawkę, to moi we mnie wjeżdżają, żeby mi tą naprawkę ukraść, nie?
Kamil, nie przyznawaj się.
Ej, Dominik!
No.
Dajesz mocniej!
O co chodzi?
Wierzę w niego.
Nie.
Weźmiecie tą naprawkę, dacie na ten czołg?
Ja dedam cały czas.
No, dzięki Bogu.
O, nareszcie kartonowy internet się odezwał.
O, to dobrze.
I teraz słyszę tylko bum, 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 bum. Dobra.
Ale wyścigówka.
Jedem z dziadziem, jedem z dziadziem.
Fajne, fajne to jest.
Wow! <laughs> Bokiem!
O, co zrobiłem?
Wow! Jak to denerwuje?
Ej, to nawet podczas jechania tak, kurde, tego dziadowsko to, kurde, strzela. Serio, Dominik?
Au. Naprawdę?
<laughs> Serio?
No jedź!
O, teraz ci rozwalę.
Naszego rozwaliłeś? Serio?
Ale o co chodzi?
O, chyba Kamil cię trafiłem niechcąco.
O ty śmieciu, kurwa.
Ej, pakę, pakę, pakę! Gościu z paką, a nie!
Really?
Ha, już se nie zaplantujesz.
Cika, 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 bied, хорошо, my friend.
No nie, trafił mnie, no po prostu świetnie. Najgorsza bitwa, jaką miałem. O nie, paka.
Zero fragów.
Lecę po zestaw naprawczy.
Okej, ja też jadę.
Aha.
Jedna osoba niech jedzie, reszta osłania czołg.
No ja osłaniam czołga. Ale ja tu widzę.
To chwila. Je, jak mnie to wybuchło, kurde, synek.
Wybuchło ci przed ryjem.
Nie, wybuchło mi tego. Synek mi wybuchł przed ryjem, co nie?
Komputer? O.
Dosłownie, wybuchł. Tak leciał, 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 co nie we mnie wjechał i zginął.
A we mnie mój strzela.
<laughs> No i dobrze, tak jak ty we mnie.
Ale on z magazynka jeszcze.
No nie!
O, biorę naprawkę.
Zasrany magazynek, no po prostu świetny.
Okej, naprawiam.
Where is nasz czołg?
No i dobrze.
Serio, Dominik?
Da.
Dzięki, że mnie znowu... No jeszcze jakiś Franek we mnie wjeżdża, co nie?
<laughs>
Pod koła dosłownie.
No. Najgorsza gra, jaką miałem tym czołgiem.
Bez prawie. Co ty tam walisz?
Dobra, fuck you. Wypierdzielać. Nie ma takiego grania.
Kurde, wjeżdżają.
Ty prawie wjechałem w nasz czołg, co nie padł, co nie tak. Dobra, taranujemy!
O, dobra.
No nie, po prostu świetna robota. Kurde down. Po prostu idiota. Jak mi ktoś powie, że...
Pierdalać.
Kto wziął magazynek?
Już.
Ja mam?
Okej, myślałem, że Kamil. Kamil, ile damage'a?
Gdzie ten nasz Mark 1?
Tam gdzie bomba jest. I boom. Okej, naprawkę trzeba iść.
Kurde, dostałem.
Hi, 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 hi.
A mówiłem, że down na początku odcinka, nie?
<laughs> No. Ale teraz tak to za bardzo zdenerwuję.
Co się teraz stało? Ej, typo zrobił taki rykoszet w nasz czołg, że to...
Czekaj, aż go zabiję. Kurde, nie trafiłem.
A ja tłumaczyłem.
Co?
Takie kurde... Z takimi ludźmi muszę nagrywać.
Ze mną to młody, ale z Kamilem.
Ło.
Downem, że...
Kamil to dobry jest.
Nie no, ja jestem największym rakiem tej gry, to wiecie.
Nie taki rak jeszcze, nie?
Zobaczymy, czy będzie miał damage.
Nie takim rakiem, co nie? Wjechałem w typa i chyba ktoś z naszej drużyny we mnie strzelał, chyba Dominik.
Ja.
<laughs> Mam! Dostarczyłem! Jest!
Akurat było takie fajne coś, że trafiłem ciebie, ale trafiłem inaczej, trafiłem kogo innego.
Dobra, mam coś, nie wiem.
No! Naprawiło. Naprawiło.
Nie naprawiajcie go.
Damage'a cię.
Mam karabinek maszynowy.
Maszynowy. Też mam maszynowy, mega mijek mam.
Fuck yeah. Dobra. And I go.
Spadłem.
Baza przeciwnika zdobyta.
Kurde! Ej, widzieliście tego synka?
Na P.
Ja?
Se wyleciał, nie?
Ojej, jeszcze na koniec frak.
Ja się Ajajaj, u kogo to tak?
Co to jest? Jakiś...
Baza przeciwników została zdobyta. Fuck you.
Oka. O, Madi!
Woluju. Woluju.
A ja byłem najgorszy, co nie?
No.
A to była według mnie najgorsza gra, ale okej. Dobra. Dzięki za oglądanie, ja się z wami żegnam, Snowy.
Adios.
Down numer 3.
<laughs> Siemanko.
Dobra.
Siemanko.
To nara.